Poznanianka roku 2019. Integracja. Barbara Sadowska. Od 30 lat prowadzi Fundację Pomocy Wzajemnej Barka. Specjalistka od ekonomii społecznej. Zagłosuj. Wyślij SMS o treści PR1 na numer 4320. Ekspresja. Lucyna Winkel-Sobczak, założycielka studia teatralnego Bloom, twórczyni przedstawień dla najmłodszych dzieci w wieku od 2 do 5 lat. Wyślij SMS o treści PR2 na numer 4320. Misja. Siostra Cecylia Śmiech. Od 6 lat wraz z grupami włóczkersów robi na drutach czapki dla afgańskich dzieci. Wyślij SMS o treści PR3 na numer 4320. Determinacja. Joanna Jaśkowiak. Walczy o równe prawa dla kobiet oraz poszanowanie podstawowych wartości takich jak wolność, praworządność i sprawiedliwość. Wyślij SMS o treści PR4 na numer 4320. Świadomość. Wioletta Bogusz. Współzałożycielka Stowarzyszenia Zupa na Głównym. Pomaga osobom ubogim i w kryzysie bezdomności. Wyślij SMS o treści PR5 na numer 4320. Walka. Aleksandra Orchowska. Współzałożycielka Fundacji Orchidea, zajmującej się kompleksową pomocą ludziom po udarach i urazach mózgu. Wyślij SMS o treści PR6 na numer 4320. Pasja. Barbara Górecka. Twórczyni Domu Bajek. Propagatorka czytania książek dzieciom. Wyślij SMS o treści PR7 na numer 4320. Równość. Wioletta Ratajczak. Organizatorka Wielkopolskiego Kongresu Kobiet walczy o równe płace dla kobiet i mężczyzn. Wyślij SMS o treści PR8 na numer 4320. Energia. Anna Janiak, twórczyni programów aktywizujących osoby w spektrum autyzmu, prezeska Fundacji Fiona i Spółdzielni Socjalnej Furia. Wyślij SMS o treści PR9 na numer 4320. Tożsamość. Jana Szostak. Artystka wizualna i performerka. Działa na rzecz osób i grup wykluczonych. Wyślij SMS o treści PR10 na numer 4320. Zagłosuj, weź udział w plebiscycie i wybierz Poznaniankę roku 2019.